Po 17 dniach przerwy zawodniczki Zagłębia Lubin wracają do walki o obronę Mistrzostwa Polski. Już za moment zespół Bożeny Karkut zagrał u siebie z Młynami Stoisław Koszalin na spotkanie szóstej serii PGNiG Superligi. Serdecznie zaprasza Piotr Merchelski, dziennikarz Polsatu Sport. Jest też pierwsze trafienie. Karolina Kochaniak, Sala 1-0. W odpowiedzi Miedziowe. Piłka na skrzydło. Tu jest Górna. I ależ fantastyczne teraz podanie na obrót. Joanna Drabik z bardzo dobrej pozycji. A teraz w końcu Paula Mazurek skutecznie jest 5-1. Z 7 metrów. 3 rzuty, 3 bramki Kingi Jakubowskiej. Borysławska, Mazurek i Haric. Haric robi to, co najlepiej potrafi. Macieli jest na środku rozegrania z numerem 49. Adrianna Górna teraz świetnie obróciła się. Gabriela Harris. No zobaczymy, czy już wyleczyła się z takich prób jak przed momentem. Próbowała Aleksandra Zaleśny. Kolejna kontra, kolejne trafienie Darii Zawistowskiej. Gabriela Haric, ależ daleko była od bramki Maliczkiewicz. Paula Mazurek ładnie to zagrały. Jakubowska do Kochaniak. Zdecydowanie początek drugiej części dla drużyny gości. Kochaniak, Sala fantastycznie pod poprzeczkę. Jeszcze raz Mazurek, Żukowska. Żukowska ładnie teraz. Piłka do obrotowej. Hanna Rycharska. Jeszcze raz Borysławska, Mazurek. Znów z podłoża Mazurek, ale zablokowana Maliczkiewicz. Kontra. I skutecznie teraz Kinga Grzyb. Drugie trafienie. Żukowska dobrze, aktywnie w obronie. Teraz Kinga Grzyb. Żukowska nie była w stanie odegrać piłki do skrzydła. Teraz jest trochę miejsca po prawej stronie. Martyna Żukowska, Mazurek, Żukowska, Haric. Ona teraz na prawym rozegraniu jest. Kolejna kontra, ależ to Pięć zawodniczek w ataku w pomarańczowych koszulkach. Teraz ładne to podanie. Jeszcze jedna szansa dla Koszalina. Mazurek mimo bloku. Wygrywają po raz piąty w tym sezonie mistrzynie Polski. Młyny Stoisław Koszalin. Druga połowa lepsza, ale w pierwszej tylko 9 zdobytych bramek, 13 w drugiej. Dziś dziękuję za uwagę. Piotr Merchelski, do usłyszenia.